Panie prezesie, Ignacy Łukasiewicz kojarzy się bardzo wielu ludziom, czy to z Podkarpacia, czy nie tylko, czy studentom, jako ktoś, kto wynalazł lampę naftową, czyli przedmiot, który teraz wyszedł z użytku. Tymczasem to nie jest prawda.
Tak, w takiej powszechnej świadomości Łukasiewicz jest twórcą lampy naftowej, ale też jest twórcą przemysłu naftowego. To on jako pierwszy przy współpracy z Tytusem Trzecieskim i Karolem Kolbasą utworzyli pierwsze zorganizowane przedsiębiorstwo, zorganizowaną kopalnię, która świeciła przykładem na cały świat. Do dzisiaj ta ropa jest wydobywana w Bóbrce. Dzisiaj możemy korzystać z osiągnięć Ignacego Łukasiewicza. Tutaj też należy zaznaczyć, że Ignacy Łukasiewicz był człowiekiem nietuzinkowym. Był społecznikiem, utworzył pierwsze kasy brackie, był twórcą kasy zapomogowo-pożyczkowej, która była przykładem dla innych państw w Europie. To dzięki niemu powstała kopalnia, to dzięki niemu rozwinęły się działalności społeczne. Uświadomił, że nauka i zdobywanie wiedzy jest kapitalną na przyszłość gwarancją rozwoju. Dzięki niemu teren Podkarpacia był bogatszy, ludzie niedożywieni inaczej zaczęli postrzegać na swoje życie. My jako pionierzy przemysłu naftowego, jego spadkobiercy, później byliśmy poszukiwanymi pracownikami na arenie światowej.
W historii Polski niewielu można znaleźć właśnie działaczy gospodarczych, którzy coś osiągnęli. Taką postacią jest Ignacy Łukasiewicz.
Ignacy Łukasiewicz jest kapitalnym przykładem człowieka, pasjonata, wizjonera, który wiedział, co chce osiągnąć, dbał o to, całe życie swoje poświęcił. Dla niego nie były ważne środki, które zdobywał, te środki przeznaczył na cele społeczne, ale też i na rozwój przemysłu. Łukasiewicz, jego spadkobiercy, duży nacisk, tak jak podkreślałem, kładli na wykształcenie i na przygotowanie następnych kadr. Zdawali sobie z tego sprawę, że kadry, świadomość ludzi przełoży się na rozwój danego społeczeństwa.
W jaki sposób fundacja dba o rozpropagowanie dorobku i osoby i pamięci o Ignacym Łukasiewiczu?
Ignacy Łukasiewicz ze swoją twórczością przekazał nam wiele cech, które kontynuujemy i które przekazujemy. Działamy na wielu płaszczyznach. Jedno z najważniejszych z nich to dbanie o dziedzictwo, dbanie o to, co pozostało po Łukasiewiczu, dbanie o cały obiekt. Na 21 hektarach posiadamy około 60 obiektów przemysłowych, poprzemysłowych, industrialnych, które w większości są w plenerze, są to urządzenia drewniane, wymagające dużych nakładów.
Działalności, które prowadzimy, to przede wszystkim działalności edukacyjne. Edukujemy dzieci, młodzież, warsztaty, współpracujemy ze szkołami, działamy na płaszczyznach bardzo szerokich. Uczestniczymy w projektach unijnych, tworzymy szlaki, wspieramy działalność młodzieży. Na naszym terenie też są organizowane wszelkiego rodzaju eventy, wydarzenia, począwszy od sportowych, na kongresach naukowych kończąc.
Dziękujemy bardzo.